Wielkie wydarzenie dla nas, z tego względu, że jak pewnie Państwo wiecie, Muzeum Gdańska od dwa tysiące osiemnastego roku formalnie jest zarządcą, jest właścicielem tego obiektu. Jesteśmy oczywiście z tego faktu bardzo dumni, ponieważ Kuźnia Wodna to tak naprawdę jedyny działający zakład o takim charakterze w Polsce. Zakład, który opowiada o przemysłowej historii Gdańska również z tego względu, że takich kuźnic przekuwających szwedzki osmund wokół Gdańska od szesnastego wieku było co najmniej kilkadziesiąt, a wzdłuż Potoku Oliwskiego też spora ilość podobnych zakładów funkcjonowała od szesnastego do dziewiętnastego wieku. Tak więc jeżeli chodzi o historię, o dziedzictwo, o, o opowieść o naszym mieście, jest to obiekt niezwykle ważny. No i cieszymy się, że przyjęliśmy to wyzwanie. Natomiast no, sprawa nie jest, nie była łatwa, z tego względu, że jak Państwo wiecie, kuźnia po wojnie była zniszczona, potem została przejęta przez e, Muzeum Techniki Naczelnej Organizacji te, te, Technicznej, które otworzyło, zrewitalizowało kuźnię, otworzyło w siedemdziesiątym ósmym roku. E, no ale ta, to muzeum zaczęło mieć różnego rodzaju swoje własne problemy i tutaj na skutek różnych apeli e, działaczy e, e, Oliwy e, zapadła decyzja o tym, aby przejąć ten budynek od naczelnego, od Muzeum Notu, które teraz przekształciło się w międzyczasie w Narodowe Muzeum Techniki i po to, żeby przekazać je Muzeum Gdańska. No, nie, trzeba też powiedzieć, że otrzymaliśmy ten obiekt w dosyć złym stanie. Ja podliczyłem ostatnio środki, jakie wydaliśmy na te prace zabezpieczające, jakie zostały tutaj podjęte, więc te środki przekroczyły w ciągu ostatnich trzech lat osiemset tysięcy złotych. Kuźnia, jak wiecie Państwo, w dwa tysiące szesnastym roku została zalana na skutek olbrzymiej ulewy nawalnej, jaka tutaj miała miejsce w lipcu i trzeba było te wszystkie tutaj prace podjąć. Te, te zakres tych prac obejmował przede wszystkim wykonanie nowego dachu, wykonanie ścian, zabezpieczenie ścian, wzmocnienie budynku, wykonanie instalacji, które, które od siedemdziesiątego ósmego roku nie były zmieniane, jak również to co najważniejsze, czyli odnowienie zabytkowych kół wodnych, które są tutaj największym magnesem przyciągającym zwiedzających do tego, do tego miejsca. Do tego jeszcze Gdańskie Wody w tym minionym okresie wykonały takie zabezpieczenia również, żeby nie powtórzyła się sytuacja z dwa tysiące szesnastego roku. Został zbudowany tutaj taki kanał ulgi uchodzący do Potoku Oliwskiego, jak również została podwyższona tama chroniąca, mam nadzieję, skutecznie przed taką sytuacją, jaka miała miejsce w dwa tysiące szesnastym roku.
Obiekt otrzymaliśmy również bez żadnych, bez żadnego wyposażenia i w tym okresie, w tych trzech lat trzeba było zebrać zbiór, kolekcję przyrządów, narzędzi kowalskich, tak aby organizować tutaj różnego rodzaju pokazy. I udało się tą kolekcję, jak Państwo za chwilę zobaczycie, stworzyć. Też ważne było niejako symboliczne przekazanie w ubiegłym roku całego warsztatu, jakże znanego dla środowiska kowali gdańskich Leonarda Dajkowskiego, którego wdowa przekazała nam bezpłatnie całe wyposażenie jego, jego kuźni i ono teraz znajduje się w naszym obiekcie, a my niejako po prostu realizujemy dalej misję, misję tego jakże znanego kowala gdańskiego. Ale co najważniejsze, wokół kuźni udało się zbudować e, e, relacje z różnego rodzaju osobami, z różnego rodzaju środowiskami. Współpracujemy ze Stowarzyszeniem Polskich Artystów Kowali, współpracujemy z wieloma pasjonatami, z osobami, które pomagały nam w tym procesie e, prac zabezpieczających, jakie, jakie zostały wykonane. Jak również mieliśmy szczęście, tak patrzę teraz jako dyrektor, że udało się tutaj pozyskać dla naszej misji dwóch pasjonatów. Na początku był to Lech Trawicki, który przez rok zarządzał i prowadził te pierwsze prace, a teraz kieruje pracami pan Remigiusz, Remigiusz Pacer. Tak więc myślę, że Kuźnia na pewno ma szczęście do opiekunów, ma szczęście do, do, do wszystkich osób, którym na sercu leży ta część dziedzictwa naszego miasta. I to tyle. Teraz za chwilę otworzymy. Kuźnię będzie można zwiedzać codziennie aż do połowy września. Zobaczymy, z jakim spotka się to zainteresowaniem. Te wszystkie prace, które tutaj planujemy, to nie jest wszystko, co, co jest konieczne do, tutaj do zrobienia. <clears throat> Planujemy jakieś kolejne tutaj działania, ale jest to materia niezwykle skomplikowana i która zajmie nam pewnie jeszcze wiele długich lat. Tym niemniej jednak cieszymy się, że sam obiekt będzie teraz dostępny do zwiedzania. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję zespołowi muzeum, panu dyrektorowi za ten pierwszy etap prac na Kuźni Wodnej. Dla nas to jest element szerszego zakresu inwestycji i planów dotyczących Doliny Radości. Jest to bardzo ważny element, ale chcielibyśmy w najbliższym czasie stworzyć taką przestrzeń, zaplecze dla osób odwiedzających Kuźnię i zainteresowanych historią Doliny Radości. Myślimy tutaj o przestrzeni, tu jest bardzo mało miejsca, jak Państwo widzicie, która zlokalizowana byłaby w dworze Ernstthal. Będziemy zaraz przygotowywać dokumentację dla rewitalizacji tego obiektu. Dwór Ernstthal też został e, Przekazany Muzeum Gdańska do wykorzystania, czyli dokładnie ten obiekt. Za nami tutaj jest ta dobudówka, a sam dwór jest, jest po drugiej stronie dobudówki. Mamy inwestycje, które też już są na końcowym etapie przygotowania i zaraz ruszą w ramach projektu unijnego szlak turystyczny. To jest przebudowa ulicy Bytowskiej, aż tam do Rybakówki czy za Rybakówkę, do drogi Kleszej, od skrzyżowania z drogą do Dworu Oliwskiego. Mamy też w przygotowaniu i też jak co roku, przepraszam, co perspektywę unijną korzystamy z tych środków, inwestycje na infrastrukturze wodnej, odwadniającej, głównie na zbiornikach retencyjnych, też żeby uniknąć tej sytuacji, która kiedyś tu miała miejsce przy e, e, dużym spiętrzeniu wód po, po bardzo intensywnych opadach. Te zbiorniki to, to jest cały taki kompleks zbiorników. Ostatni będzie przy zoo i tam jest też ten ostatni element Doliny Radości, czyli inwestycje na terenie parku, na terenie ogrodu zoologicznego. Idealnie, gdyby osoby odwiedzające ogród mogłyby, takie mamy plany, opuścić ten ogród właśnie od tej strony i dalej zwiedzać i oglądać Dolinę Radości. W ogrodzie to przede wszystkim ptaszarnia, nowa przestrzeń dla ptaków, no ale też nowa infrastruktura usługowo-gastronomiczna, no taka już bardziej przystająca do obecnych czasów. Tak, tak więc jest to element dużo większego zakresu inwestycyjnego. Dziękuję bardzo.
Zrobiliśmy generalne remonty, to były prace ratunkowe młotów wodnych, były w tragicznym stanie. Udało się oba młoty uruchomić, są sprawne, kują. Pozyskaliśmy wiele nowych eksponatów, młoty resorowe, młot sprężarkowy, dużo narzędzi. Warto to podkreślić. Dostaliśmy wspaniałą darowiznę od pani Hani Rogozy po świętej pamięci gdańskim kowalu Andrzeju Dajkowskim. Mamy z tych jego narzędzi, z jego pracowni piękną ekspozycję. Są to eksponaty częściowo zabytkowe, częściowo zwyczajne narzędzia z pracowni kowalskich, które nam będą służyły do pokazów kowalskich, do pokazów edukacyjnych. Będą pracować, będziemy tym działać.
Na ile to jest wyjątkowe miejsce i, i, i będzie atrakcją dla turystów i gdańszczan, będą przyjeżdżać tu ludzie, żeby zobaczyć dlaczego?
<laughs> Kuźnia wodna no, w Polsce, jak i w ogóle w tej części Europy, to jest jedyna kuźnia zachowana w takim stanie z wyposażeniem sprawnym, działającym. Tutaj produkowano słynne żelazo gdańskie z importowanego szwedzkiego osmundu, czyli z surowego, zanieczyszczonego żelaza.
Tu będziemy robili eksperymenty metalurgiczne. Już jesteśmy po, po takich pierwszych eksperymentach. Udało się w kuźni wodnej wyprodukować w procesie dymarkowym surowe żelazo, surową łupę żelazną, którą na dole w kuźni Państwu zaprezentuję. Była ona przekuwana na młotach wodnych na sztabę żelaza, tak jak od szesnastego wieku to funkcjonowało. Takie pokazy kowalskie będziemy się starali robić w weekendy. Zobaczymy, jak nam, czy na ile nam się uda to cykliczność zachować. Będę się starał w każdym razie na soboty i niedzielę odpalać młoty wodne, prezentować tutaj różne rzemiosła metaloplastyczne.
Turystycznie to będzie obiekt dostępny całorocznie, czy właśnie...
Obiekt jest póki co otwarty sezonowo do osiemnastego września. Zobaczymy, może jak będzie jeszcze ładna jesień, może przedłużymy ten okres. Na razie planowo jest otwarty do osiemnastego września codziennie, przez siedem dni w tygodniu, od dziesiątej do dziewiętnastej.
Dobrze zrozumiałam, w tygodniu zwiedzamy, a w weekend warsztaty, tak? Tak to będzie podzielone?
W weekendy jest też normalne zwiedzanie, z tym, że y, będę ja jako kowal, będę pozyskiwał silną ekipę tutaj trójmiejską kowali, którzy y, współpracują y, z Kuźnią, z Muzeum Gdańska, zwłaszcza Stowarzyszenie Artystów Kowali Polskich S P A K, którzy nas prężnie wspierają i z ich pomocą będziemy tutaj robili różne bardzo ciekawe akcje kowalskie. Będzie co podziwiać.
Co na przykład?
Między innymi już udało się tutaj odtworzyć w kuźni, zrobiliśmy projekt rekonstrukcji dzwonka dla domu Uphagena. Część mechanizmu tego dzwonka jest jako oryginał zachowany w Muzeum Narodowym w Gdańsku, który został wypożyczony, zwymiarowany i na jego podstawie odtwarzamy cały dzwonek. Jeszcze trzeba wykonać mechanizm zawieszenia samego dzwonka, który tutaj został odlany z brązu. I taka impreza kowalska właśnie z udziałem S P A K-u jest planowana na lipiec, sierpień. Jeszcze nie mamy sprecyzowanego terminu. Czekam właśnie na prezesa stowarzyszenia, żeby dograć szczegóły. Zrobimy imprezę spakowską i będziemy wykonywali ostatnie elementy do tego dzwonka i mamy nadzieję, że jeszcze w tym roku uda się powiesić ten dzwonek na elewacji domu Uphagena. Od zeszłego roku czekamy cały czas na decyzję Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. No zaraz będzie rok, jak czekamy na tą decyzję. No mamy nadzieję, że panie konserwatorze, bardzo prosimy, <laughs> czekamy niecierpliwie na tą decyzję.
Macie dużo takich zamówień? Tutaj ten dzwonek, co, coś, coś jeszcze?
Y Kuźnia wodna jest obiektem muzealnym tutaj, to nie jest jednak pracownia, gdzie my tutaj na zamówienie będziemy wykonywali jakieś, jakieś tego typu rzeczy na swoje potrzeby, na potrzeby muzealne będziemy robić rekonstrukcję zabytków, będziemy na pewno też wspomagać oddział Twierdza Wisłoujście, gdzie trzeba zrobić też lawety, okucia do lawet, do moździerzy, do armat. Kuźnia wodna, Twierdza Wisłoujście miała swoją kuźnię niegdyś, obecnie jeszcze nie ma, dlatego tutaj będziemy wspomagać inne oddziały i będziemy wykonywać takie właśnie elementy.
Proszę jeszcze na koniec dla słuchaczy, którzy być może nie wiedzą, czym jest kuźnia wodna. Tak naprawdę, co się w co tu zamienia, co jest sercem tego obiektu.
No, warto to podkreślić, że kuźnia to też nie jest do końca właściwa, właściwa nazwa. To była kuźnica, tudzież młotownia. Tutaj produkowano surowe żelazo w postaci prętów, sztab oraz płyt i taki materiał dopiero szedł do kuźni właściwych, gdzie kowale wytwarzali już gotowe przedmioty. To przez zdecydowanie większy właśnie okres czasu działalności tejże kuźni wodnej taka była funkcja. Dopiero na koniec dziewiętnastego wieku, początek dwudziestego wieku w kuźni wodnej w Oliwie już produkowano różne narzędzia rolnicze, ślusarskie, siekiery, przecinaki, kilofy i tym podobne rzeczy.
A tu jest wstęga?
Praca z ogniem, ale woda w roli głównej.
Woda w roli głównej, to nas bardzo cieszy, że nawet jeśli mamy awarię, nie ma światła, nie ma prądu, to młoty pracują i możemy działać.